Hej, hej, Basia z tej strony. Dziś chciałabym z Wami poruszyć kwestię oszczędzania. Jak do tej pory, jeśli chodzi o budżet domowy osób dorosłych, ale także o oszczędzanie naszych najmniejszych dzieciaczków w domu. Ja mam dwójkę dzieci, jak dobrze o tym wiecie. Córka ma 10 lat, w tym roku idzie do komunii i syn w tym roku ma 18. Chciałabym zachęcić dzieci również do budżetowania. Czyli najczęściej jest po prostu tak, że dziecko idąc do sklepu z rodzicem, ja mam tak dosyć często z moją małą, że po prostu namawia mnie na jakąś zabawkę, dodatkowe płótno do malowania, no obojętnie na co, ale każde zakupy nasze kończą się tak. I chodzi o to, żeby to dziecko nauczyło się budżetować, żeby nauczyło się oszczędzać drobne kwoty pieniążków na tą rzecz, którą chce, abym jej kupiła. Żeby to nie było, że to jest takie łatwe. Mama wyciąga kasę z portfela i płaci. I polecam wprowadzić dziecko w takie prowadzenie również budżetu dziecięcego, takiego dla dziecka. Umówmy się, że dziecko, będę dawała teraz przykład mojej małej 10-letniej córki. Dziecko 10 lat. Chciałaby sobie kupić słuchawki bezprzewodowe. I dajmy na to, że te słuchawki to jest jej cel, gdyby zaczęła budżetować jako dziecko. Słuchawki bezprzewodowe, dajmy na to, że one kosztują 60 zł. I jak dziecko namówić na to, żeby zaczęło każdy grosz składać, aby się uzbierała dana kwota. Wiadomo, że dziecko pozyskuje pieniążki od dziadków, bo jak odwiedza dziadków, to dziadkowie dają jej pieniążki, że dziecko uzyskuje pieniążki od rodzica. Możemy się umówić jako rodzice, że będziemy na przykład dawać jej takie kieszonkowe wypłatę.
Na przykład w kwocie 25 zł. Na przykład jednorazowo. Lub na przykład, że będąc na zakupach zostanie mi jakaś kwota, pula pieniążków i na przykład będę jej dawać na przykład końcówki z paragonów. To już jest pierwszy pomysł, drugi pomysł. Trzeci pomysł to, że na przykład będę jej raz w tygodniu dawać na przykład jakieś drobne pieniążki, 2 złote, 5 złotych. I dziecko odkładając może sobie stworzyć wyzwania. Wyzwania. I na przykład złotówka, 2 złote, 5 złotych. I będzie tutaj sobie odkładała tą każdą złotówkę, będzie widziała, jak ten worek z pieniążkami rośnie i uzbiera na przykład 20 zł i można na przykład wymienić na banknot. Dziecko, jeśli będzie miało możliwość składania takich drobnych pieniążków, albo na przykład tak jak ja składam grosz do grosza. Każde pieniążki, które zostają mi czerwone, wrzucam do słoika i zapisuję sobie na moim blankiecie grosz do grosza, skreślam daną kwotę. Dziecko widząc, że rodzic w jakiś sposób oszczędza, tak jak ona obserwuje mnie, jak ja robię nagrania, jak ja rozkładam pieniążki do kopert, czy jak ja robię analizę, to ją też to interesuje, zauważyłam. I gdy będzie wiedziała, skąd te pieniążki się biorą, jak ciężką pracę w postaci odłożenia, niewydania musi wykonać, aby zdobyć te 60 zł, będzie się bardziej cieszyła, bo na przykład dostając ode mnie 5 zł, ona poleci i wpisze sobie w zeszyt, albo ja jej wydrukuję na przykład blankiecik 5 złotówki i będzie sobie skreślać kolorowymi pisakami, aż uzbiera na przykład kwotę 50 zł.
Jak sądzicie, takie zachęcanie dzieci do oszczędzania, do tego, aby myślały, w jaki sposób trzeba odłożyć pieniążki, aby uzyskać, zakupić swój cel. I tak samo jest ze starszym dzieckiem, że na przykład jeśli masz dużo droższy cel, na przykład zakup komputera, który kosztuje 2000 zł, no to też musisz troszeczkę od siebie dać. Na przykład pójść, taki tam przykład po prostu, pójść do sąsiada w sobotę i skosić trawę. Teraz sezon ogrodowy się zaczyna. Albo na przykład bywa też tak, że gdy pomożesz starszej pani z zakupami, ona też tam piątaka da na zachętę w podziękowaniu. Sądzę, że to takie odkładanie, budżetowanie dzieci, edukacja dzieci od młodych lat będzie naszym taką nagrodą na przyszłość, że będą umiały każdą złotówkę puścić w daną drogę do osiągnięcia celu, że każda złotówka będzie miała swoje przeznaczenie. Nie będą martwiły się tak jak my dziś, że te pieniądze rozchodzą się między palcami i nie mamy ich. Co sądzicie o tym? Dajcie znać. Taki pierwszy przykład dałam. Różne mogą być przykłady. To są tylko słuchawki, które kosztują 60 zł. Ale gdy na przykład będzie sobie odkładać na przykład raz w miesiącu, jak pójdzie do dziadków, coś tam pomoże i dostanie 10 zł, to już sobie wrzuci, już będzie miała 50 do uzbierania. Na przykład ode mnie dostanie 25 zł, później uzbiera sobie grosze, które będzie można wymienić. Fajny to jest sposób i dziecko, mając te pieniążki, ono się tak dosyć fajnie nakręca do tego działania, do tego oszczędzania, do tego zbierania, notowania. Mogą mieć różne kolorowe karteczki, żeby skreślać, zamalowywać. Tak samo jak my na przykład mamy wyzwanie na miesiąc kwiecień, zebranie 250 zł. I na przykład jest tam kwiatek, doniczka, konewka, parasol. I na przykład odkładając 5 zł, 10 zł, zamalowujemy sobie taki obrazek. I dzieci też mogą w taki sposób móc sobie to oszczędzać, zamalowywać i cieszyć się, bo to jest dla nich taka frajda, to jest dodatkowe zajęcie, które dzieci bardzo lubią mieć takie zajęcia, które są dla nich ciekawe, a pieniądze, zakupy są dla dzieci bardzo ciekawe. Dajcie mi znać, co myślicie. Czy swoje dzieci również w jakiś sposób chcecie edukować, jak oszczędzać na swoją ulubioną zabawkę, na przykład na zakup sprzętu, no obojętnie, aby dziecko wiedziało, że te pieniążki nam z portfela nie lecą, tylko trzeba na nie zarobić, zapracować. I one w ten sposób też mogą to zrobić. Dzięki za tą chwilkę ze mną. Dajcie mi w komentarzach znać, jak to u Was wygląda. Na razie, pa pa!